Witam Was serdecznie na kolejnych naszych zajęciach. Dzisiaj zaczynamy nowy dział, czyli figury przestrzenne. Coś, z czym już mieliście do czynienia i w klasie czwartej, i w klasie piątej, właściwie z czym macie do czynienia na co dzień. Spójrzmy sobie na poniższe zdjęcie, bo tematem naszych dzisiejszych zajęć będą prostopadłościany i sześciany, czyli bryły, które już poznaliście i w klasie czwartej, i później w klasie piątej, także to jest takie znowu powtórzenie trochę. Znajdź na rysunku kilka przedmiotów, które kształtem przypominają prostopadłościan. No to tak spójrzcie chwilę na ten rysunek i zanim ja zacznę Wam tutaj wymieniać, pokazywać, to pomyślcie, co według Was przypomina prostopadłościan. No to jedziemy. Parę rzeczy, bo oczywiście na pewno też wszystkiego nie jestem w stanie tutaj dostrzec, ale no tu już widzimy mleko w kształcie prostopadłościanu. Tutaj radio w kształcie prostopadłościanu. Lodówka w kształcie prostopadłościanu. Tutaj ta komódka też właściwie w kształcie prostopadłościanu. Ta skrzynia na, nie wiem, jakieś tam skarby. Tutaj książka telefoniczna w kształcie prostopadłościanu. O, jedzenie, pudełko na pizzę w kształcie prostopadłościanu. Czasami co prawda się zdarzają takie, pewnie kojarzycie, to chyba ścięte na brzegach, ale oczywiście no to już pewnie zależy od tego, gdzie się kupi. Taka pudełko z kasetą do radia. Czy coś tu jeszcze? No na przykład blat od stołu, o z tyłu jeszcze ta komódka, tak? No tu chyba nawet drzwi byśmy też mogli pod prostopadłościan tutaj wrzucić. No i nie wiem, być może czegoś, na pewno jeszcze czegoś nie zauważyłam, także o, lampa, znaczy lampa, ten klosz od lampy, tu jest też prostopadłościan, o i wazon dla kwiatka. Właściwie tutaj większość rzeczy to prostopadłościany. Teraz przejdziecie do kolejnego nagrania i za chwilę znowu wracamy w takiej wersji.
Dzisiaj na chwilę Wam się wyjątkowo pokażę, bo chciałam Wam pokazać prostopadłościan i sześcian, bo w klasie czwartej i piątej mieliście już to, pamiętacie już raczej te bryły, no ale zawsze wiadomo, lepiej coś widzieć i dzięki temu lepiej się uczymy. Także tu mam prostopadłościan. Jak wygląda, z czego się składa ten prostopadłościan? Prostopadłościan ma 6 ścian. Patrzymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i 6. Szósta ściana na dole, tak?
Ma 8 wierzchołków. Gdzie są wierzchołki? Tu są wierzchołki, czyli liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i 8, ósmy wierzchołek. Ma 12 krawędzi. Raz, dwa, może tak lepiej pokażę. Raz, dwa, trzy, cztery. Później tu mamy kolejne 4 i tu jeszcze mamy 4 krawędzie. Razem 12. Prostopadłościan, no jak już sobie też mówiliśmy na początku lekcji, no to jest z prostopadłościanem macie do czynienia na co dzień non-stop. No pudełko jakieś po zapałkach chociażby, karton z sokiem, karton z mlekiem albo co jeszcze, no pudełko od pizzy, no cokolwiek. I teraz jeszcze spójrzcie, jak mamy na przykład ten prostopadłościan. Tutaj akurat mamy taki specyficzny przypadek, może lepiej sobie zrobimy tak ten prostopadłościan. Jak ja mam tutaj, w podstawie oczywiście prostopadłościanu mamy prostokąt. Tu mamy prostokąt i tu też jest prostokąt. Zresztą no, prostopadłościan składa się z samych prostokątów. To jak ta krawędź ma długość 3 cm, to ta z tyłu też ma długość 3 cm. Ta tu do góry ma 3 cm i ta też ma 3 cm, bo wiemy, że podstawy są takie same. To są dwa prostokąty, więc automatycznie ta krawędź i ta są takie same. Ta krawędź ma 2, to w takim razie do góry też ma 2. Tu mamy 2 i tu też mamy 2. No i mamy jeszcze 4 wysokości i te wysokości też są takie same. Weźmy teraz sześcian. Sześcian jest dla Was taki, no znaczy szczerze mówiąc, czy prostopadłościan, czy sześcian, to nie ma różnicy. Jedno i drugie znacie. Sześcian, no to bardzo często to właściwie pierwsze, co Wam się kojarzy, to sześcienna kostka. Albo co jeszcze, no jakieś pudełeczka po kremach to też zazwyczaj są sześciany. Znaczy pudełeczka, chodzi mi oczywiście o kartonowe, tak? Nie o jakieś tam okrągłe już. Sześcian składa się z sześciu, jak sama nazwa mówi, sześcian. Sześcian ma 6 ścian takich samych, które są kwadratami, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć i 6. Mamy 6 ścian w sześcianie i każda ściana jest kwadratem. Czyli zauważcie, że w sześcianie wszystkie krawędzie mają taką samą długość, bo skoro wszędzie są kwadraty, tak? To zobaczcie, to, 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 to i to i to. Wszędzie mamy te same długości, te same długości. Oczywiście Sześcian, podobnie jak prostopadłościan, ma 8 wierzchołków, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ma 12 krawędzi. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No i jeszcze z dołu 9, 10, 11 i 12. Mamy 12 krawędzi. No i tutaj, jeżeli mam sześcian, którego krawędź ma długość, nie wiem, 5 cm, no to tu mamy 5, tu mamy 5, tu mamy 5, tu mamy 5, tu, tu. No wszędzie mamy 5 cm.
Przypomnieliśmy sobie już, co to jest prostopadłościan, sześcian. No a teraz przejdźmy do tego, jak ten prostopadłościan się rysowało. Sposób narysowania prostopadłościanu no jest prosty, po prostu, znaczy prosty, no trzeba go, jak parę razy narysujecie, to później już to pójdzie łatwiej. Zaczynamy od tego, że rysujemy sobie podstawę, która jest równoległobokiem. Rysujemy podstawę, która jest równoległobokiem. I teraz kolejna rzecz. To rysujemy sobie krawędzie boczne tego. Mamy ten równoległobok i teraz rysujemy sobie wszędzie, oczywiście z wierzchołków tego równoległoboku wychodzące takie same długości, takie same odcinki, tak, odcinki o tych samych długościach. O, to chciałam powiedzieć. Tutaj ja sobie zrobię akurat no, w tym przypadku po 4 cm. Też się starajcie, jedna rzecz, żeby ten odcinek, który stąd tutaj idzie tutaj w górę, to żeby on był zawsze wyższy niż ten tu kawałek, żeby to nie było tak, że nam się za chwilę ten rysunek cały tak zleje w jedną kupę, że tak powiem. Tak, czekajcie, bo ja chyba coś tu źle pomierzyłam. Tu miałam 3, tak. Coś tu za dużo mi się porysowało. Tu się powinien ten kończyć. Ja go zmażę. I ten, nie wiem, czy też tu nie mamy w takim razie za dużo. Nie, jest dobrze. I tu jeszcze też 3 centymetry. I teraz jak już mamy to, mamy ten równoległobok, mamy te wychodzące odcinki, no to już teraz łączymy ze sobą pięknie te Wierzchołki, które nam zostały. I wychodzi nam piękny prostopadłościan. No u mnie to jest też tak, zauważcie, że no tutaj czegoś takiego, no u Was oczywiście być nie powinno. Ja tu rysuję, bo mi się też, ja to tak to krzywo trochę rysuję, bo mi się tam linijką no nie rysuje najwygodniej na świecie. Także jak rysujecie ten prostopadłościan, to tak jak mówię, zaczynajcie sobie od równoległoboku i też się starajcie, żeby też to tutaj to nachylenie nie było tak, że ten równoległobok wygląda prawie jak prostokąt. Broń Boże, właśnie on ma być taki mocno dosyć pochylony. Czyli równoległobok, potem sobie rysujemy te krawędzie wychodzące z wierzchołków i drugą podstawę wtedy tego prostopadłościanu. Tak? To teraz tak, drugi punkt, no bo już teraz sobie nie będziemy wymieniać, gdzie tu są krawędzie, wierzchołki i tak dalej, bo to już przed chwilą poznaliśmy. Punkt drugi to będzie sześcian. I Wy też w zeszytach sobie będziecie to zapisywać. Ja Wam to jeszcze w notatce zapisałam, także spokojnie, ale tu po prostu też pokazuję, no jak narysować te bryły, bo część z Was może zapomniała, jak to się robi. I teraz tak, żeby to wyszedł sześcian, to musimy się postarać, żeby ten równoległobok w podstawie, bo to rysuje się właściwie dokładnie tak samo, nie był taki długi jak w tamtym przypadku. Żeby nie było takiej dużej różnicy pomiędzy tą długością tutaj podstawy, długością jednego boku, a no długością podstawy tutaj między tym a tym, może tak jak Wam zaznaczyłam, żeby nie było takiej dużej różnicy jak w przypadku prostopadłościanu. I rysujemy. To znowu tak średnio to wychodzi. I teraz znowu krawędzie boczne. I teraz ta wysokość, co ja teraz będę rysowała, ona musi być taka sama jak długość tej tu krawędzi, którą narysowałam. Czyli jak tu zrobiłam 3 cm, to tu też robimy w górę 3 cm, czyli jedziemy. Raz, dwa, trzy. Kolejne. Raz, dwa, trzy. Oj, strasznie coś mi tu krzywo. Teraz mam wrażenie, że to idzie, ale niech już będzie. Mam nadzieję, że Wasze rysunki będą nieco ładniejsze niż mój krzywy. Tak, no i tutaj już łączymy. I zauważcie, że tutaj widać, tak jakby on był takim sześcianikiem, że tutaj te wszystkie krawędzie mają takie same długości. Oczywiście na rzucie, czyli na takim narysowanym sześcianie, tak na płasko, że tak powiem, no to nigdy jakby nie widać, bo nie mogę zrobić tak, że Tak, ta długość tutaj, ta na żółto, będzie taka sama jak ta. Bo jak ja bym tak zaczęła rysować, to ten mój taki sześcian to by wyszło coś takiego. I tu kolejna krawędź to by w ogóle nawet nie wystawała pewnie, tylko one by się prawie to wszystko tak to by się poschodziło, że on by mi tu gdzieś ponachodził, no może nawet jeszcze teraz nie tak. W każdym razie, no tutaj w podstawie zawsze musi być jednak ten równoległobok, tak? Nie może być tak, że to będzie taki praktycznie, o, może tak. Im mniej zrobicie, jakby im mniejsze to nachylenie, taki bardziej pionowy, jeszcze lepiej zrobię. Jakbyście zrobili nawet, o, już coś praktycznie tego typu. Teoretycznie jest to równoległobok, ale zobaczcie, że jak ja tu zacznę robić te krawędzie, no to tak wszystko mi się za chwilę zacznie tutaj ścieśniać i ten rysunek staje się coraz mniej czytelny. Jeszcze bardziej pionowo powinnam zrobić, coś mi nie idzie to pionowe. O, tutaj widzicie, no też jeszcze, ale <laughs> wiecie w każdym razie, o co mi chodzi, bo tu mi się, tak jak mówię, źle mi się tym rysuje. Dobra, to mamy już to. Przechodzimy teraz do ćwiczenia B z Waszego podręcznika, ze strony 218. Popatrz na narysowany obok prostopadłościan. Które z jego ścian mają wymiar 3 cm na 2 cm? Które ściany mają 3 na 2? Zauważcie, że tutaj mamy oznaczone 3 na 2 ma ta tutaj podstawa, czyli ta ściana ma 3 na 2. No to skoro jedna podstawa ma 3 na 2, to automatycznie druga podstawa też ma 3 na 2, bo podstawy są takie same. A widzimy, że ściany boczne już nie mają 3 na 2, bo jedna ma 5 na 2, a druga ma 3 na 5. Także ściana H, E, F, G i ściana A, B, C, D. Te ściany mają takie wymiary. Teraz pytanie kolejne. Które krawędzie mają długość 5 cm? No to tu widzimy, że tak 5 cm ma ta krawędź, czyli BF. Kolejna. 5 cm ma jeszcze ta krawędź, bo to są wszystko, zauważcie, to są wszystko wysokości, czyli CG. 5 cm ma też ta krawędź DH.
I ostatnie 5 będzie miała krawędź A, E. I te wszystkie te piątki to są po prostu wysokości tego prostopadłościanu, czy tam krawędzie boczne. I kolejne C, wymień ściany prostopadłe do ściany DCGH. Ściana DCGH to jest ta tu zamalowana z tyłu. I ściany prostopadłe. Czyli zobaczcie, prostopadła do tej ściany będzie na pewno ta podstawa, prawda? I jeszcze druga podstawa będzie prostopadła. I prostopadła będzie też ta ściana boczna tutaj. I prostopadła będzie jeszcze ta ściana boczna. Jedyną ścianą, która nie będzie prostopadła, to A, B, F, E. Ta z przodu, która właściwie nie widać, że nie jest zamalowana, bo z tego teraz wynika, jakby wszystko było zamalowane. W każdym razie prostopadła jest ściana E, F, G, H, ściana A, B, C, D, czyli dwie podstawy, ściana boczna B, C, G, F i druga ściana boczna A, D, H, E. I teraz też przypominam, jak nazywamy tutaj ściany, to jak ja sobie zacznę nazywać od wierzchołka powiedzmy B, to idziemy dookoła, albo w prawą, albo w lewą stronę, nie ma znaczenia. Czyli jak ja mówię B, to mówię B, C, G, F, tak? Idziemy dookoła. Jakbym chciała iść w drugą stronę, to mówimy B, F, G i później C. Więc w zależności od tego tylko musimy się trzymać tego, że jak już zacznę iść dookoła, to idę dookoła do końca jakby, tak? I D, wymień trzy krawędzie równoległe do krawędzi AD. Krawędź AD jest tutaj, równoległe krawędzie. Krawędź równoległa, to zauważcie, że jest krawędź BC. Krawędzią równoległą jest też krawędź E, H i krawędzią równoległą jest też krawędź F, G. Teraz najwygodniej, jak robimy te wszystkie zadania, dobrze by było, gdybyście sobie wzięli jakieś pudełko po, nie wiem, po jakimś kremie, czy po mleku, czy po czymkolwiek i też sobie patrzyli na to pudełko i tak oswajali się z tym prostopadłościanem, dzięki czemu ta wasza wyobraźnia też będzie bardziej rozwinięta, będzie Wam to łatwiej robić.
Teraz kolejne, nie to ćwiczenie, nie to dodałam, przepraszam, przepraszam, już szybciutko się poprawiam. Chciałam, tak, zadanie pierwsze najpierw zrobić. Czytamy zadanie pierwsze. Która ściana prostopadłościanu skrzynia jest równoległa do ściany KRIN? Ściana KRIN to jest ta ściana, zakoloruję sobie, żeby nam było łatwiej patrzeć. Które ściany są, jest równoległa do tej ściany? Ściana równoległa to jest ściana ta tu z naprzeciwka, czyli SZAY, czyli ściana SZAY. Podpunkt B. Które ściany tego prostopadłościanu są prostopadłe do ściany SKRZ? Ściana SKRZ to jest ta tu na dole i prostopadłe, czyli to, co przed chwilą robiliśmy. Prostopadła to jest jedna z podstaw, to jest ta ściana, ta ściana, ta z tyłu i jeszcze ta z boku. Prostopadła nie jest tylko druga podstawa. Czyli tutaj prostopadła mamy K, R, I, N, S, Z, A, Y, S, K, N, Y i z tyłu Z, R, I, A. Te ściany są prostopadłe. I ostatnie, podpunkt C. Które krawędzie są równoległe, a które prostopadłe do krawędzi ZR. Gdzie mamy krawędź ZR? Krawędź ZR to jest ta tu z tyłu. No to najpierw wypiszmy sobie obojętnie, które wolimy, weźmy, no to po kolei równoległe. Równoległe, to weźmy sobie na niebiesko. Równoległe, no to tu widać, że ta krawędź jest równoległa, że ta jest równoległa i ta jest równoległa. Dlatego też mówię, że przydałby Wam się tutaj jakieś pudełeczko, bo byście widzieli sobie, mogli sobie to tak zobaczyć na żywo. Czyli mamy S, K, N, Y i A, I. A prostopadłe Prostopadłe to musimy zmazać w takim razie. I prostopadłe do krawędzi ZR. Prostopadła jest ta ściana, ta krawędź, ta krawędź, ale tu jeszcze uwaga. Prostopadła jeszcze jest ta krawędź, mimo że tutaj teraz tak, moglibyście powiedzieć, przecież tutaj no niby jest równoległobok, ale przypomnijcie sobie, że to jest tylko rzut. Wszędzie mamy w prostopadłościanie prostokąty, czyli tutaj, mimo że go nie ma, jest kąt prosty. Tutaj też jest ściana prostopadła. I czy jeszcze o czymś nie zapomniałam? Te po bokach. I jeszcze jedna rzecz, ta krawędź i ta krawędź też są prostopadłe, też mimo że one się jakby nie stykają, ale zauważcie, że jak ja bym zaczęła to z tyłu przesuwać, to ja bym się znalazła tutaj, gdzie jest S, K, tak? I wtedy byłoby widać ewidentnie tą prostopadłość. Czyli tu już mamy nieco więcej. K, R, tu możemy sobie odcinkami ponazywać. K, R, S, Z, S, Y, A, Z i R, I. I chyba wszystko. Mam nadzieję, że nie pominęłam którejś z krawędzi. Idziemy dalej. Chciałam jeszcze zrobić jedno zadanie, bo już chyba sporo czasu na to wszystko poświęciliśmy, więc żeby Was tu dzisiaj nie zamęczyć tym wszystkim, chciałabym jeszcze zrobić zadanie trzecie. Oblicz łączną długość krawędzi prostopadłościanu o wymiarach 6 cm na 5 na 1 decymetr. I tutaj tak, tu nie jest oczywiście konieczny rysunek. Ja szybciutko, może tak odręcznie szybciutko tu zrobię. Dlaczego? Bo wygodniej, zauważycie, że wygodniej będzie nam tą sumę krawędzi z tym rysunkiem policzyć. Wy nawet nie musicie w zeszytach później tego rysunku robić. O. I mamy tak 6 cm, 5 cm i 1 decymetr. Oczywiście musimy zacząć od tego, że 1 decymetr zamienić też na centymetry. Jak mamy policzyć długość krawędzi wszystkich, to musimy mieć jedną wspólną jednostkę. To jest 10 centymetrów. I teraz tak, sumę krawędzi będziemy sobie oznaczać S i mała literka K na dole, czyli to jest suma krawędzi. I mamy wszystkich krawędzi, zauważcie, że w prostopadłościanie jest 12.
Tak? I one idą tak jakby czwórkami. No dlaczego idą czwórkami? Patrzmy. Tutaj jest piątka, to tu jest 5, tu jest 5, tu jest 5 i tu jest 5. Czyli mam 4 razy 5 centymetrów plus, bo suma wszystkich krawędzi. To teraz 6. Tu jest 6, tu jest 6, tu jest 6 i tu jest 6. Czyli mam plus 4 razy 6 centymetrów. Już niepotrzebnie tą jednostkę pisałam, ale jak już pisałam, to niech zostanie. I jeszcze 1 decymetr, czyli to, to, to i to. Czyli plus 4 razy 10 centymetrów. No i mamy 20 centymetrów plus 24 centymetry i plus 40 centymetrów. Tak jak mówiłam, no niepotrzebnie już pisałam tą jednostkę, ale jak już zaczęłam pisać, to niestety muszę z tym iść do końca. No i tu mamy co? 84 centymetry razem. I tu zauważcie, że jakikolwiek nie mielibyście prostopadłościan, o jakichkolwiek wymiarach, to każdy wymiar musicie przemnożyć przez 4 i dodać i dodać do siebie. A w takim razie tak na boku, bo już nie będziemy liczyć sumy krawędzi sześcianu, ale zauważcie, że jak liczyłabym sumę krawędzi sześcianu, to ja tą długość krawędzi pomnożyłabym przez 12. Dlaczego przez 12? Bo sześcian ma 12 krawędzi i każda krawędź ma tą samą długość. Dzięki temu to jest po prostu 6 razy 12. Na dzisiaj dziękuję Wam bardzo, bo myślę, że już naprawdę sporo informacji Wam przekazałam, także żebyście się nie zanudzili dzisiaj ze mną i do usłyszenia jutro.